Hej, cześć Wam wszystkim. <clears throat> Jest sobota i ja co sobotę przyjeżdżam do centrum sportowego tutaj z moim synem. On dwa razy w tygodniu pływa, więc jak pogoda jest ładna, przyjeżdżamy rowerami niedaleko, mamy 10 minut. I postanowiłem te <clears throat> jakieś pół godziny, które tutaj siedzę, zawsze w parku, czekam na niego, nieraz coś czytam. Postanowiłem co sobotę nakręcić taki krótki film, ponieważ raz na jakiś czas, generalnie w ciągu tygodnia różnego rodzaju myśli się pojawiają, jakieś analizy, ale też głównie moje jakieś tam prywatne refleksje na temat w ogóle prowadzenia biznesu i tego, gdzie my w tym wszystkim jesteśmy. I takie dwa, trzy tematy dzisiaj chciałbym poruszyć. Przede wszystkim zastanawiając się, myśląc o tych wszystkich początkujących, którzy szukają swojego pierwszego produktu, chciałbym powiedzieć parę słów na temat Black Boxa. Pamiętajcie, że jeśli oczywiście szukacie produktu przez Black Box, możecie szukać przecież w dowolny inny sposób. Ale pamiętajcie o tym, żeby sobie szybko skalkulować koszt, pieniądze, które będziecie musieli zainwestować w pierwszy wasz produkt, to w momencie, kiedy zobaczycie w Black Boxie, powiedzmy <laughs> w Black Boxie, że przeanalizujecie konkurencję i zobaczycie, że jest jakiś produkt z potencjałem sprzedaży, dajmy na to 100 sztuk w miesiącu i wy macie do tego, macie produkt, który będzie, znaleźliście produkt, który będzie kosztował, dajmy na to, nie wiem, 20 dolarów, 20 euro, to pamiętajcie, że jeśli będziecie ten produkt ściągać skądś, od producenta brać, on generalnie powinien około 4-5, nie wiem, dolarów, euro kosztować, tak żeby to tak na szybko licząc, żeby wam się to generalnie opłacało, żeby wszystkie opłaty można było pomieścić, takie jak PPC, FBA, wysyłki wszelkiego rodzaju i tak dalej. I to pozwoli wam na to, że bardzo szybko, wiedząc o tym, że 100 produktów w ciągu miesiąca się sprzedaje, że na sam początek będziecie potrzebowali około 500 euro na przykład na to, aby zainwestować w ten produkt, ale musicie też myśleć o tym, ile czasu u producenta trwa produkcja tego produktu, tak? Bo jeśli się okaże, że jest to miesiąc, no to warto by było od razu kupić 200 sztuk, tak? Czyli tutaj ta inwestycja bardzo łatwo może być obliczona i to będzie wynosiło około 1000, nie wiem, dolarów, euro. Oczywiście do tego dochodzi sprawa taka, jakie minimalne zamówienia producent oczekuje, jakiego minimalnego zamówienia. No więc tutaj może być trochę pod górkę i może się okazać, że musi to być na przykład 500 sztuk i wtedy musi to być na przykład około 2,5 tysiąca dolarów, czyli około 10 tysięcy złotych. I Powiem szczerze, że jest to liczba, w którą trzeba celować. Jakby nie patrzeć, mi się wydaje, że wiele osób, które po raz pierwszy chce sprzedawać produkt na Amazonie, może nie robi do końca takiej właśnie kalkulacji, nie siada z ołówkiem w ręku, tak na samym początku, ale takie są realia, takie są pieniądze. 2000 euro, 2500 dolarów, 2000 funtów, 10 tysięcy złotych. Są to pieniądze, które trzeba na tą pierwszą partię produktu moim zdaniem przeznaczyć, bo będą małe szanse na to, żebyście znaleźli produkt, którego możecie kupić, nie wiem, 100 sztuk chociażby. Oczywiście mówimy tutaj, że przy 100 sztukach nie ma żadnej personalizacji, tak? Ale jeśli już jakaś tam personalizacja będzie tego produktu indywidualnie pod wasze potrzeby i wymagania, może okazać się, że wymagane jest właśnie zamówienie większej troszkę ilości. Ale mówię, najważniejsze było to dla mnie, żebyście właśnie wiedząc to, co już chcecie sprzedawać i jaka mniej więcej jest cena produktu, żeby sobie w ten sposób policzyć tą początkową waszą inwestycję. Druga sprawa, o której chciałem powiedzieć, to taka trochę bardziej w zasadzie dotycząca tego, gdzie my jesteśmy jako sprzedawcy, kim jesteśmy. Tu mnie w ogóle bardzo interesują wasze opinie, bo chciałbym usłyszeć, czy wy jako generalnie w życiu ludzie, którzy coś robicie, nie wiem, może nawet pracujecie teraz, ale za chwilę będziecie swój własny biznes prowadzić, może już prowadzicie własny biznes. Jak to w ogóle jest? Bo ja zauważyłem, że ja jestem takim samotnym wilkiem trochę i że ja generalnie lubię bardzo dużo rzeczy robić. Większość lubię robić sam, lubię za to odpowiadać. Nie lubię odpowiadać za kogoś. Czyli jeśli z kimś coś robię, ja czuję bardzo dużą presję i odpowiedzialność. Ja tego, nie wiem, nie jestem w stanie tego uniknąć, nawet jeśli ktoś zapewniać mnie będzie, że tak wcale nie jest i tak ta osoba nie odczuwa, powiedzmy. Już parę razy zauważyłem, że ja generalnie źle czuję się psychicznie z tym, jeśli z kimś coś robię i odpowiadam, czuję się odpowiedzialny za to, za wyniki tego wszystkiego, bo dla mnie, kiedy ja, dajmy na to, na Amazonie coś robię i coś mnie wypala, coś mnie idzie, ja mam nowy projekt, na który chcę nagle więcej czasu poświęcić, a jakiś tam inny mogę sobie odpuścić przez miesiąc, dwa i to może być niezgodne z oczekiwaniami tego kogoś, z kim razem to robimy. Przepraszam. Nie przypuszczałem, że będzie helikopter leciał. Leć, leć, leć. Ale to powiem wam też, że to nie jest tak, że ja gdzieś tam dowiedziałem się o tym, jaki ja jestem, że z kimś coś takiego robiłem, tylko ja taką cechę w sobie już dawno, dawno temu miałem. A wzięło się to stąd, że kiedy byłem w podstawówce chyba jeszcze, to pamiętam, takie było jak to klasa A na klasę B, jedni przeciwko drugim i jakieś takie, nie wiem, w wieku 12-13 lat jakieś takie pakty były zawierane, że tam jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i pamiętam taką sytuację, że gdzieś tam ktoś się posprzeczał podczas grania w piłkę nożną i ja sobie chyba za bardzo do serca wziąłem, że jak ja będę obstawał przy swojej, że tak powiem, pozycji, przy swoim zdaniu, jest jakaś kłótnia z kimś z tej drugiej klasy, z klasy B, to moi koledzy za mną się stawią. No i tak było, że zacząłem się bić z kimś tam, a bardzo łatwo podjąłem taką decyzję, że okej, dobra, to się biję. I zacząłem się, pamiętam, po krzakach bić z jakimś chłopakiem z tej drugiej klasy i z tej mojej klasy, z mojej klasy nikt mi nie pomógł kompletnie. Gdzieś tam w wieku 12-13 lat takie coś miałem, że w zasadzie nie uważałem, że nie to, że uważałem, że nie potrzebuję może wsparcia i tak dalej, ale generalnie przestałem liczyć na ludzi, powiem szczerze. Przestałem liczyć na taką naprawdę taką czystą, bezinteresowną jakąś tam, nie wiem, przyjaźń może, nie przyjaźń, nie wiem, że ktoś za mną, nie wiem, skoczy i pomoże mi w jakiejś tam ciężkiej sytuacji. I powiem wam, że nie wiem, ja uważam to za swoją chyba jakąś dla mnie działającą cechę i ciekaw jestem, czy wy takie coś macie, czy wy jesteście takimi właśnie samotnymi wilkami, którzy różne rzeczy sami rozpracowujecie, rozgryzacie. Oczywiście wiadomo, że pojawia się ten aspekt jakiejś tam, powiedzmy, nauki, wiadomo, i uczestniczy się w pewnego rodzaju, nie wiem, może konferencjach na YouTubach się czyta różnego rodzaju książki, wiedza związana z tym, co robimy, ale ogólnie mówię, ja jestem takim samotnym wilkiem i nigdy jakoś tak, powiem szczerze, że mentalnie gdzieś tam nie dążyłem do tego, żeby mieć jakieś tam wsparcie drugiej osoby. W sensie, nie mówię teraz o żonie na przykład mojej, tak, ale generalnie w biznesie, że robimy coś we dwójkę. Po prostu ja super się czuję i śpię po nocach, kiedy sam coś robię, odpowiadam za coś i denerwuję się, jeśli coś nie wychodzi, tylko za siebie, a nie za jeszcze drugą osobę. Także napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie i jak wy do tego w ogóle podchodzicie. Jesteście jakimiś stadnymi zwierzętami, że lubicie z kimś coś takiego robić, prowadzić, czy też takimi samotnymi wilkami jak ja? To mnie bardzo ciekawi. I jeszcze jedna taka rzecz, <laughs> trzecia, którą chciałbym poruszyć, taka też trochę z innego w ogóle, znaczy ten sam temat, ale trochę inna dziedzina. Pamiętajcie, że jeśli jesteście na początku tej drogi, to wydaje wam się na początku drogi w ogóle bycia sprzedawcą na Amazonie, czy sprzedawcą w ogóle online, szukania w ogóle jakiegokolwiek swojego pierwszego produktu, to pamiętajcie, że to nie jest tak, że każdemu wypali pierwszy produkt od razu i od razu będzie, nie wiem, zarabiał, skalował biznes 30% w miesiącu i tak dalej, i tak dalej. Ale pamiętajcie, że istotą tego wszystkiego, tego rozwoju jest ciągłe działanie, ponieważ ja od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy bardzo interesuję się inwestycjami w akcje, w indeksy, w kryptowaluty. Dużo czytam na ten temat, dużo oglądam filmów na YouTubie, dużo książek czytam.
I sobie tam własne zdanie na temat wyrabiam tego też kilku może takich guru, którzy akurat na polskim rynku gdzieś tam na YouTubie występują odnośnie powiedzmy na przykład kryptowalut i też zauważam, że to są w zasadzie tylko powielane informacje tutaj z zachodu, które łatwo można wyczytać. No tam w Polsce jest to odbierane, no wiadomo, nie każdy mówi po angielsku i często jest tak, że możliwe, że te informacje gdzieś tam o wiele ciekawsze tutaj na zachodzie, bardziej kompleksowe analizy się ukazują, no i wtedy można się tak niejako przedstawić, ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że tak jak w inwestycjach, ja już wspominałem o tym w którymś chyba w ostatnim filmie, jest takie coś jak i mamy, dajmy na to, produkt numer 1, mamy produkt numer 2. Produkt numer 1 wychodzi jako tako, na drugim tracimy, na trzecim tracimy, czwarty na zero, piąty jako tako, ale potem mamy ten szósty produkt, który a wszystkie te straty, które mieliśmy przez te pierwsze 5 produktów, nam odrobi z dużą górką. I tak samo jest w inwestycjach. Dlatego fundusze inwestują na przykład w jakąś tam branżę, na przykład tam grupę akcji, którą sobie tam wybiorą według własnych limitów i kryteriów. I jest tak, że 70% tych akcji firm, które zostały wybrane do tego funduszu, one generalnie przynoszą zysk, one są stratą. 20% ledwo, ledwo tam wychodzi na rocznie 10-15% i na przykład tylko 10% tych akcji rzeczywiście tak wystrzeliwuje w górę, że one nadrabiają w ogóle te straty tych 70%, te mierne wyniki 20%. I tak samo jest z Amazonem, że te wasze produkty, które wy będziecie wynajdywać, one będą w ten sposób właśnie działały, że nie wszystkie będą sukcesem, ale te, które będą sukcesem, to będą wystrzeliwały w górę, ale aby do tego dojść, musicie działać i musicie nie przerywać. Czas jest ważny, musicie cały czas działać, musicie działać, nie wiem, miesiąc, rok, drugi rok. To nie jest tak, że jeden strzał, o nie udało mi się i w ogóle ojejku, już więcej tego nie robię, to jest w ogóle bez sensu biznes, wielkie jedno oszustwo, w ogóle Bezos to jest jeden wielki oszust i piramida finansowa i takie pierdoły. Po prostu pamiętajcie, konsekwencja, czas i działanie i znajdziecie ten produkt, ponieważ na każdym produkcie będziecie się również uczyć, będziecie coraz łatwiej rozpoznawać te błędy, które popełniacie, które można popełnić i które popełnicie na pewno i tych błędów nie popełnicie przy następnym produkcie. Także to jest kwestia nauki, czasu i konsekwencji. Więc nie poddawajcie się, bo ta droga jest dla niektórych będzie krótsza, dla niektórych dłuższa, ale ona zawsze musi tak samo wyglądać i zawsze będą produkty, które nie będą wam wychodziły.
Także tyle na tą sobotę. Myślę, że... A czy nie myślę, taką pogadankę chciałbym co sobotę robić, bo w ciągu tygodnia zbiera się kilka ciekawych zawsze tematów, które bym chciał bardziej rozwinąć, bo nie ma generalnie na to na przykład miejsca w jakichś tam bardziej technicznych filmach, ponieważ no, jak jest film techniczny opisujący, nie wiem, jakieś tam dane, zagadnienie, jakieś mini szkolenie na temat jakiegoś tam narzędzia z Helium 10 na przykład, to jest miejsce tylko na to, żeby to robić, a nie rozgadywać się. Natomiast te filmy sobotnie będą takim właśnie rozlazłą gadką dla, nie wiem, myślę, że chyba moich najwierniejszych fanów, którzy, wiem, że są tacy, którzy przesłuchali wszystkie moje filmy i naprawdę cieszę się z tego powodu i naprawdę to doceniam i <clears throat> dlatego postanowiłem też, że kiedy dojdę do 200 subskrybentów, mam ich teraz 192, jestem naprawdę, naprawdę super, super dumny z tego, że mam prawie 200 osób, które chcą mnie słuchać i <clears throat> znajdują tą wiedzę, którą przekazuję, to co generalnie mówię na temat tego całego biznesu amazonowego, znajdują to jako coś użytecznego, coś, co słuchają z przyjemnością, więc jeśli będzie 200 osób do przyszłego weekendu, to postaram się zorganizować w przyszły weekend, w sobotę lub w niedzielę, nie wiem, zobaczymy, może to będzie jakiś tam inny dzień, ale tak, żeby większość osób miało wolne i postaram się zorganizować takiego live'a jakiegoś, w którym chciałbym, nie wiem, mi się wydaje, że taki pierwszy live, który zrobię, to będzie mój pierwszy live w ogóle w życiu i chyba bardziej na zasadzie takiego poznania się, tak? Kolejne live'y będą może bardziej już tematyczne, ale ten pierwszy live chciałbym taki zrobić, żebyście, jeśli będziecie, zadawajcie pytania dotyczące tego, jak ja gdzieś tam ogólnie w biznesie działałem. I tak mi się wydaje, tak bym to chciał sobie poprowadzić, tak? Jakaś tam odnośnie mojej historii, żebyście mnie lepiej poznali jeszcze, żebym ja was lepiej poznał, możecie coś na temat siebie napisać w komentarzach, ale takiego, mówię, takiego ogólnego live'a bym chciał zrobić, bo wydaje mi się, że czuję, że to jest taki kolejny krok, który muszę zrobić i gdzieś ta grupa moja tutaj, którą mam, tych prawie 200 osób, chyba tego gdzieś część z was oczekuje, więc chciałbym takiego wstępnego live'a sobie z wami zrobić. Będzie to bardzo ciekawe, naprawdę dla mnie. Wy pewnie w wielu live'ach uczestniczyliście, ja też uczestniczę, ale nie po tej stronie. Czyli napiszcie w komentarzach generalnie, czy chcecie tego live'a, czy nie, może nie chcecie, nie wiem. Zobaczę, jakie zainteresowanie będzie. Może nikt nie odpowie, to wtedy poczekam, a zobaczę, aż się live zaczną pojawiać w komentarzach. Trzymajcie się, na razie, dziękuję.